Dzień dobry, drogie byki. Witam Was w filmiku z czytaniami na miesiąc maj. Mam nadzieję, że maj będzie dla Was fajnym miesiącem, ciepłym i takim pełnym pogody ducha, czego oczywiście Wam życzę. Życzę Wam też wszystkiego dobrego, dlatego że Wy jako Wy macie urodziny w tym miesiącu. I karta wyroczni, uwierz w niemożliwe. Myślę, że gdybyśmy zostali pozbawieni wiary w niemożliwe, to podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na świecie nie tworzyłoby planów, nie, nie byłoby w tym miejscu, w którym są, tak? Nie byłoby bankierów, nie byłoby ludzi sukcesu, biznesu, polityków, bo przecież każdy z nas wierzy w coś, czego jeszcze nie zrobił, nie? Czego jeszcze nie zrobił, co ma gdzieś w planach, w marzeniach, często czasem wydających się zupełnie nierealnymi, ale ta wiara nas trzyma przy życiu, nie? Ta wiara nas trzyma przy życiu. Wiara daje takie poczucie, że a może się uda, nie? A może się uda, a może tym razem. Czasami sama jestem w takiej sytuacji, że robię coś po dziesięć razy, żeby mi się udało. Powiem Wam, jak uczyłam się języka, i nie mówię o angielskim, bo tam angielski. Mówię o języku tego kraju, w którym obecnie jestem, to y, ja go nie znam perfekcyjnie, bo ja jestem Polką i ja znam dobrze polski, y, chociaż czasami mi się wydaje, że jeszcze nie znam, bo nie umiem się wysłowić. Ale y, jak uczyłam się tego języka na początku samym, to po prostu wyda- wydawało mi się, że jest niemożliwym, żebym ja potrafiła wypowiedzieć składnie chociaż jedno zdanie czy dwa zdania składające się z kilku um, przerażających na tamten czas dla mnie wyrazów. Jednakowoż y, powiem Wam, że udało mi się to, wiecie, i mówię naprawdę całkiem, całkiem mi to idzie. Chociaż y, powiem szczerze i uczciwie, że nie mam y, wprawy, nie mam też odpowiedniej osoby, z którą mogłabym w obcym języku rozmawiać. I no nie jestem geniuszem, tak? No nie musiałabym tu być pewnie z jakieś piętnaście lat i, i przebywać z ludźmi um, ich nimi, co bym może wtedy nauczyła się go tak świetnie i perfekcyjnie. Ale za to I dzięki temu, że uwierzyłam w to, że, że jest coś, co, co było niemożliwe, yy, i właśnie dzięki temu, że w to uwierzyłam, że to mi się uda, to powiem Wam, że rozumiem dziewięćdziesiąt dziewięć yy, słów, zdań, które yy, ci ludzie chcą mi przekazać. I myślę, że, yy, a nie jestem już w wieku dwudziestu lat, wierzcie mi, ani trzydziestu, tylko bliżej mi do pięćdziesiątki, yy, co też sprawia, że ten umysł nie jest tak lotny i tak łatwo przyjmujący wszystko, więc yy, wierzcie mi, wszystko jest możliwe. Naprawdę wszystko jest możliwe. Kochani, yy, sprawdzę teraz, jakie energie będą Wam w tym miesiącu patronowały. Zobaczymy też, jak będzie się układało to u Was wszystko. Może coś wysnujemy fajnego, jakieś teorie, które mogą, będą przydatne Wam. Słuchajcie, jaki jest, jaka jest sytuacja obecna Wasza? Kochankowie. No tu stawiam na sprawy miłosne. W końcu maj, prawda? Zaczęło się ciepło, ptaszki śpiewają. Yy, nasze uczucia też yy, są jakby cieplejsze, nie? Więc myślę, że sytuacja będzie dotyczyć relacji z drugim człowiekiem lub też współpracy zawodowej, powiedzmy, tak? Yy, z jakąś osobą, być może to wspólnik. Sprawdźmy teraz, kochani, jak, jak ta sytuacja, czy ona jest plusem, czy ona jest minusem, tak? W waszym życiu. Czy będzie szła na plus, czy, czy na minus? Plusem, oczywiście, Królowa Denarów. Być może wahacie się w waszej relacji, macie jakiś problem i na dwoje babka wróżyła, tak? Rozkładacie go na dwie opcje i nie jesteście w stanie czegoś wybrać, nie? Nie umiecie jeszcze podjąć decyzji. Macie pewne wahania, ale spoko. Myślę, że Królowa Denarów, podejrzewam, że jako byki to, to wy jesteście w tej karcie, tak? Byk, znak ziemski, więc mocno stąpający po ziemi, trzymający się konkretów, yy, praktyczny i taki mm, namacalny. Wy nie bujacie w obłokach. Wy tutaj twardo trzymacie się y, konkretów.
Sprawdźmy, kochani, jaki jest powód całej tej sytuacji, tak? Jaki jest powód tego, że jesteście, no ewidentnie, um, miłość. Jak nic jest po prostu powodem, jest miłość. Powodem waszych wahań, waszych rozterek, waszych yy, niepewności podję- w podjęciu decyzji, chociaż jesteście konkretni, tak? Chociaż wiecie, czego chcecie, tak? To powodem tego wszystkiego jest właśnie ta y, wszechogarniająca was miłość. Gdzieś tam mocno w was coś siedzi, być może jesteście dopiero na początku tej miłości, albo macie możliwość w wyborze dwóch partnerów czy partnerek, nie wiecie, co wybrać, nie wiecie, jak się w tym odnaleźć, nie wiecie, co z tym zrobić dalej. Y, I myślę tutaj właśnie, że mm, emocje, które w was y, dopadają, są takie skrajne, nie? I wy tutaj nie wiecie, czy, czy aby ten facet, czy ta kobieta jest kimś odpowiednim dla was, bo wy tak mocno stoicie na ziemi, że wy nie bujacie w obłokach, wy nie rozdzielacie tego, o, jaki fajny, miły, sympatyczny ten osobnik, tak? Nie, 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 nie. Wy chcecie czegoś namacalnego, czegoś konkretnego. I to nie muszą być oczywiście materialne rzeczy, ani mają jakieś, jakieś gesty w stylu, nie wiem, zakupu pięknej broszki czy bransoletki. Nie, nie, ja mówię po prostu o, o kimś konkretnym, nie? O osobie, która też musi być, tak jak wy, yy, mocno stąpająca po ziemi, yy, realista, rzekłabym, nie? I do tego wszystkiego właśnie, do tej niepewności związanej z tym wyborem tego drugiego człowieka doprowadziła was, was miłość. Być może zakochaliście się, nie? Może to jest jakiś początek dopiero, tak? Albo macie możliwość tego, żeby zainwestować swoje uczucia w drugiego człowieka, nie? To, co było w przeszłości. Pustelnik. Byliście sami. Byliście sami w przeszłości. I ewidentnie poszukiwaliście sobie kogoś, kto yy, zapali w was to światełko, nie? Tą nadzieję, tą gwiazdę, tak? Rozpali. No ewidentne czytanie na miłość, no pewnie nie ze wszystkimi będzie rezonowało, bo niektórzy są już w związkach, a może jeżeli są te osoby w związkach, to może gdzieś się drugi ktoś trafił, tak? I chcecie zobaczyć, bo byliście samotni w tym związku, tak? No i teraz chcecie tych konkretów, nie? Sprawdźmy, co wy macie w głowie. Yy.
Trzy buławy. Tak. Wy dążycie do realizacji waszego celu. Do tego, że w końcu będziecie w stanie powiedzieć, biorę tego, czy biorę tą, tak? Podoba mi się. Yy, czy też odchodzę od męża, czy od żony, bo ten ktoś mi pasuje. Albo zostaję w tym związku, pomimo moich niepewności, tak? Pomimo moich niepewności zostaję w tym związku. Zobaczę też i poczekam sobie troszkę, co będzie być może za chwilę. Takie mam wrażenia, patrząc na te karty. Co przyniesie Wam ta najbliższa przyszłość? Wiecie, ta połowa miesiąca powiedzmy. Król buław. Energię do działania przede wszystkim przyniesie Wam. Lub też jakiegoś lwa, człowieka spod znaku lwa. Yy, lub też jakieś takie mm, cele, do których będziecie nieuchronnie dążyć. Nie? Teraz sprawdźmy, kochani, jak Wy y, jesteście nastawieni tutaj do tego, y, jakie macie podejście do tego tematu. Siedem mieczy. No tak, nie za bardzo potraficie się w tym wszystkim odnaleźć. Czujecie się, jakby ktoś Wam coś skradł, nie? Być może została Wam gdzieś y, zabrana, y, zostało Wam gdzieś zabrane poczucie tej stabilizacji Waszej, tak? Y, wiem, na czym stoję y, i tak dalej. I to być może zostało Wam tutaj y, gdzieś skradzione. Y, takie mam odczucia. Jak otoczenie na Was wpływa, co wam, co do Was może przyjść z otoczenia, tak? Muszę przesunąć trochę karty, ale dobra, będziecie widzieć. Rycerz pucharów. Ewidentnie przyjdzie do Was z otoczenia miłość. Jest, będziecie otoczeni yy, ludźmi, którzy Was kochają, yy, osobami, które Was wspierają. Yy, być może też właśnie przyjdzie do Was ten człowiek odpowiedni, który też yy, okaże Wam te miłosne jakby yy, uczucia. Yy, ale wiecie co, czasami też, jeśli miałabym mówić o odwrocie tej karty, to uważajcie tutaj, bo pomimo tego, że to będzie ktoś, kto jest romantyczny, to może być yy, osoba, która rzuca słowa na wiatr i pomimo tego, że Wy szukacie kogoś, yy, podejrzewam, kto jest konkretny yy, i taki yy, namacalny, To niekoniecznie ten rycerz pucharów może się takie okazać, wiecie? To mogą być takie uczucia nie do końca pewne. To bym tak y, uważała. Ale to tak w przestrodze, nie? Y, poza tym to może być właśnie jakiś romantyk, albo możecie być otoczeni przez y, osoby, które będą Was darzyć uczuciami i wspierać i opiekować się Wami. Y, I myślę, że właśnie z otoczenia przyjdą do Was takie romantyczne uczucia, takie namiętne, nie? Kochani, sprawdźmy teraz to, co jest u Was w oczekiwaniach Waszych, tak? Jakie macie obawy, nadzieje, koło fortuny. Macie nadzieję na zmianę losu. Macie ewidentnie nadzieję na to, że coś się zmieni się w Waszym życiu yy, i że, yy, że to za chwilę przyjdzie, tak? Tu naprawdę taką macie nadzieję. Taką macie nadzieję. W obawach, jeśli miałabym mówić oczywiście, czyli karta w odwrocie, tak? Karta w odwrocie. Jeśli miałabym mówić o Waszych obawach, jakie być może niektórzy z Was mają, to podejrzewam, że obawy będą dotyczyły tego, żeby ten los, aby nie zwiódł mnie na manowce, nie? Żeby nie pokierował mnie do nieodpowiedniego człowieka. No, czytanie miłosne, czytanie miłosne. Słuchajcie, i teraz sprawdzimy, jaki jest wynik tego wszystkiego, rezultat, jaka jest. Jesteście tutaj w kapłance. Ja dołożę sobie do tego kartę. Rezultatem jest co? Intuicja, mądrość, tak? Sprawdzimy, co ta kapłanka chce Wam powiedzieć. Może w radzie będzie to kieruj się mądrością, kieruj się intuicją. Yy, tak, kieruj się tym, co podpowiada Wam, yy, co podpowiada Wam serce. Nie tak jak do tej pory yy, waszą, waszą, waszymi myślami, czy, czy tym, co e, takie praktyczne, nie? Nie tym praktycyzmem. Nie, nie, nie. Kierujcie się sercem. Intuicją i sercem. Tym, co Wam podpowiada serce i intuicja. Tym się kierujcie. I tu y, powiedziałabym, że możecie na tym wyjść całkiem, całkiem mądrze. Dodam jeszcze od siebie, że y, nie, nie podoba mi się w Waszym nastawieniu ta karta y, tych siedmiu y, mieczy, y, szczerze powiedziawszy. Bo to jest tak, jakby byście nie mieli jakiegoś celu, nie? Tutaj. Jakbyście z takim nastawieniem, może, może nie mam celu, może ja mam celu, może to jest jakaś marność, może to jest jakaś bezowocność, może takie właśnie jest wasze nastawienie, nie? I sprawdzę to, bo tak mnie to interesuje i ciekawi. Nie wiem, zobaczymy, co nam powiedzą karty.
Głupiec. Właśnie, wy możecie mieć w sobie takie nastawienie, że to są jakieś wasze płonne nadzieje, jakieś yy, bezowocna robota może, tak? Może ten ktoś jest w ogóle, może ja nie, może ja ucieknę, bo głupi jestem albo coś, nie? Może to tak. Ale z drugiej strony można popatrzeć na to, że tutaj być może yy, na tyle yy, Wam się wydaje, że to jest coś, co, co jest daremne dla Was, nie? Ale jednak w to wejdziecie, bo to jest coś nowego, nie? Coś Was będzie do tego pchało. Tak, y, takie mam odczucia. Jeżeli oczywiście to całe czytanie nie dotyczy Waszych związków y, czy relacji, y, ono może dotyczyć równie dobrze y, Waszej sytuacji, która gdzieś y, doprowadziła, albo Wy sami doprowadziliście do jakichś wahań w Waszym życiu, tak? Chociaż nie sądzę. Sądzę raczej właśnie, że mm, tu ewidentnie mm, jest to czytanie bardziej takie miłosne. Jakieś problemy w relacjach macie mm, z drugimi, z drugim człowiekiem. Ja nie mówię tu o jakichś takich wielkich problemach, absolutnie. Może macie coś do wybrania, nie? Między jednym, jedną osobą lub drugą. Yy, Ale pamiętajcie, wierzcie w niemożliwe, bo to, co jest niemożliwe, to, to wcale nie jest niemożliwe. To jest do osiągnięcia, tylko czasami trzeba właśnie kierować się intuicją, kierować się sercem, tak? Zdać się być może troszkę na los, poczekać trochę, popatrzeć, przyjrzeć się całej tej sytuacji właśnie z własnej perspektywy, nie? Popatrzeć, roz, rozejrzeć się, rozejrzeć się. I być może przyjdzie do Was właśnie y, ktoś odpowiedni. Może to ten, właśnie ten, nie? Dobrze, kochani, y, dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was oczywiście na następne moje y, czytania. I dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i w ogóle komentarze. No właśnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia.